Kuku, kukurydza, kolbę w buzie włożysz dzisiaj. Kuku, kukurydza, dziś poznałaś swego misia. Kuku, kukurydza, witaminki są tak dobre. Kuku, kukurydza, do gardła szczelę popcornem. Kuku, kukurydza, kolbę w buzie włożysz dzisiaj. Kuku, kukurydza, dziś poznałaś swego.
A powtórz jeszcze raz, bo miałem laga.
Cześć i czołem, twoja stara się czołem.
<laughs> Cześć ci czołem i chuj ci czołem.
<laughs>
Elo, elo, witam was dzisiaj na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek yy, będzie yy, przeznaczony tylko wyłącznie na obornik, bo tylko odcinek ten nagrywam i muszę wyjść, bo ponieważ ze kumplem yy, się umówiłem właśnie na taki jeden challenge, że na koło mojej miejscowości będę tam w kółko yy, set i na drugim kanale oczywiście będzie film. Na razie nic nie będę spoilerował, będę oczywiście z buta set. To, to będzie, że od mojej miejscowości będę szedł w stronę y, lotniska Chopina.
Siemano widzowie. Witam. Co się dzieje?
Bo ty stanąłeś i zaklinowała się.
Witam widzowie tutaj.
No.
Nakameruj mnie.
Dobra. Jeszcze widzę, że mur, y, mu twarz zmienię, czyli nie będzie widać. Bo... Bo...
Ale komu?
Tobie.
O.
Bo brudną twarz masz.
Czemu mi?
Bo brudną twarz masz i chcesz, żeby dzieci żygały przed komputerem. To byś umyłby się.
Weź, weź.
Ale czego ty się...
Dobra, czekaj. Mam cię...
Ale czego ty się sklonowałeś?
O, dostałeś w papę.
Nie, ja chciałem po...
Czemu ja się sklonowałem?
chciałem po...
Się nie sklonowałem.
Ja chciałem powiedzieć, że to było oczywiście dla żartu, co mu powiedziałem, lubię sobie pożartować. I widzowie tutaj właśnie ten Ursusem ogarniam, bo ponieważ to jest yy, Patryka Ursus, bo dziadek przepisał, bo, yy, bo ponieważ u lekarza w szpitalu byłem i on powiedział Patrykowi da, bo ponieważ że ja prawie go nie używam, tylko bardziej czterdziestką się zajmuję, bo jakoś, jakoś yy, za dzieciaka też czterdziestką normalnie.
Mój! O kur...
Dawaj, dawaj, do taczki ci wysypię, jak się uda.
<laughs> Dawaj, czekaj, dawaj, czekaj, czekaj, podjadę.
No bo jestem ciekawy, jak to będzie.
Dawaj, czekaj, ja podjadę tu. No.
I pyk. Uuu, uuu. LOL.
Sypie się!
X D. O motherfucker.
O lol.
E, co ty kopiesz? E, e, e.
Kur...
Proszę uważaj, żeby ja ci wypadku nie zrobił, żebyś ty nie trafił do szpitala. Rozsypał.
Chyba taki odcinek będzie, że wrócę do szpitala. Bo byłem w Hiszpanii w szpitalu, bo się słabo czułem.
No bo to tam to gorąco jest i pewnie jeszcze z gorąca za słabe. Trzeba dużo wody pić.
Ja tam za, za, yy, zamiast wody to ja piłem inne takie mikstury.
Tak, piłeś y, napoje gazowane. Poczekaj, bo ja zrobię miniaturkę. Tableta tylko, tylko sobie przygotuję.
Czekaj, to ja sobie tu, o tu Ursusa stanę, o.
Muszę tablecie, y, muszę kamer, kamerce ustawić. Y, ten muszę ustawić, żeby przybliżyć. A nie stój na dachu, bo dach urwie. Stań po ludzku. Bo będzie skakał, nogę złamiesz. O! Ja wyłączę... Ja jeszcze wyłączę te y, imiona. Widać? Nie widać. Chudy wyłączę, bo były potrzebne do tura. Poczekaj, bo wariat jechał. Jeszcze jedno zrobię, żeby było widać obornik. Dobra, możesz iść do roboty. A ja się zajmę tym, co miałem się zająć się.
No ty.
Minus jeden. Dobra, poprawiłem kamerę. Proszę won.
Ty.
Proszę spierdalać. Z mojej ziemi.
Ała, kurde, nie po nodze.
Będzie fauluj. Nie symoluj. Tego całego widzenia nie będziemy robić. Tylko całą po prostu przyczepę. Bo ja czasu nie mam, bo zaraz muszę iść. Bo, bo nie...
No kurde.
Bo... Nie... Jeździ naokoło. Nie... Co ty robisz?
Chcę trafić do...
Nie, tra nie trafisz. Bo miejsca tam w szpitalu nie ma. I weź się ogarnij. Musimy realnie wszystko robić. A ci się nudzi, to idź... Yy, to idź swoim tak... Yy, to idź yy, tam yy, na gospodarstwie porób u siebie.
Idę B M K pojeździć.
Paliwo drogie, a ty będziesz paliwo marnował.
Spokojnie, jestem bogaty.
Bo ty masz tak milion złotych, bo ponieważ u, muz u, u Murzynka pracowałeś.
Mogę ci nawet zatankować.
Milionera.
Ha, ładnie.
Legalnie.
Człowieka, jak tam ja tam nielegalną robotę robiłem i chłopy.
Muz... Jaki murzynek? Tak... Nie była legalna, bo ja się pytałem tego szefa.
Ja, bo ja byłem w Kolumbii.
Nie byłeś w Kolumbii, tylko byłeś w Hiszpanii.
Bum! <laughs> O kurde.
I się zabiłeś i, i cię na odcinku nie ma.
E.
Też trzeba niedługo na live ogarnąć tego.
Ej, bo B M K za... B M K zawisła.
To trudno, to mnie nie obchodzi. Nie będę tego śmierdziucha samochód ruszał.
Kurde. No, nie, dobra, idę twój brać.
Mo ja mam kluczyki, jak chcesz, to mogę ci dać.
Dobra, chodź tu, chodź.
Ja kabelkami odpalę.
Zaraz poczekaj. Dobra, ja już tam rękoma przesunąłem i będę oczywiście podczepiał tutaj. Kabelki też, bo kabli jak nie podłączę, to będę wolno jechał.
Chodź za mną.
Ja po, yy, dobra, którędy mam, pojadę tą nową, nową drogą, bo poza kamerami tą nową drogę widziałem oczywiście, jak się jedzie do stodoły, o tam, to jest obora, nie stodoła, bo mi się oczywiście widzowie się pomyliło i Patryk pomoże, żeby nigdzie tam nie przyfasolił. A ja sobie na bieżąco jadę.
Dobra, jedziesz, dawaj.
A, ale woda tutaj jest. Trudno widzę, to się, yy, dodatek się umyje. Dzisiaj wybieram się na wycieczkę, biorę misia yy, w teczkę.
Tutaj płyta.
Ja tutaj wywalę, a ty taczką.
Ale tu, na płytę obornikową.
Nie, taczką tu się przesunie.
Do...
Tylko musiałem działkę załatwić, żeby można było wysypać.
A nie, myślę, że nie z moich pieniędzy.
Nie, moich. Yy, to co dziadek jeszcze zostawił.
No. Dobra. Dawaj zawrotki, zwijamy stąd. Na razie.
Dobra. Na razie widzowie, trzymajcie się do następnego odcinka L L O dwa zero. Pożegnaj się kolega.
Elo, elo.
Na razie, do widzenia.
No, na razie widzowie.
Do następnego odcinka.